Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie wyszłam sobie na chwilę z biura i pokażę Wam, jaka u nas jest piękna zima. I wracam do środka, za ciepło nie jest, ale pięknie to wygląda. Pięknie, bo w końcu nie ma takiej szaro-burej trawy. Każdy chyba tęskni ze śniegiem. Słuchajcie, jestem teraz na chwilę w biurze i chciałam się z Wami czymś podzielić. Pokażę Wam zaraz pierwszy projekt naszego wnętrza w nowym domu. Jestem ciekawa Waszej opinii, ale nie takiej opinii, ale ładnie, ale brzydko, beznadziejnie, super, podoba mi się, nie podoba, tylko na przykład zobaczycie jakieś kafle i szukam takich potwierdzeń, czy powiedzmy, daję przykład, biały a la marmur jest dobrym wyborem, nie wiem, czy widać na nim kurz, czy widać włosy, jak po umyciu podłogi. O takie opinie, na takich opiniach najbardziej mi zależy, a nie takich, żeby tylko powiedzieć, czy coś jest ładne, czy brzydkie. Każdy z nas ma swój gust, każdy inaczej się ubiera, maluje. Wszystkim się przecież różnimy, ale chyba chodzi o to, żeby jakoś razem współdziałać. O, dzwoni do mnie mój mąż, który na przykład też ma całkiem odmienne zdanie niż ja w kwestii wyglądu naszego przyszłego domu i nie jest to łatwe zadanie, ale też sporo o tym rozmawiamy, przegadujemy, oglądamy, więc musimy wspólnie coś wypracować. Właśnie, wiecie, co jest dla mnie bardzo trudne? Zdecydować się już na konkretne rzeczy i tak uzgodniłam właśnie z koleżanką, z Weroniką, że nie będę jeszcze tak ostatecznie deklarowała, że te płytki na przykład znajdą się u nas, tylko na razie skupiamy się na takim rozmieszczeniu, czyli w którym miejscu będą umywalki, w którym miejscu będzie prysznic, toaleta, bidet, czy coś tam będziemy mieć wannę i obok będzie pralnia. Pod takim kątem. Poszaleć za bardzo tam nie poszalejemy, bo mamy też skosy na poddaszu, więc na przykład prysznic nie może być pod skosem. O ile ja to jeszcze bym się tam zmieściła, no ale wyobraźcie sobie Grześka. <laughs> Ja sobie tego nie wyobrażam. Sporo zmian było co do właśnie kolorów, co do struktur. Pokażę Wam to, chociaż ja już wiem, na co się zdecydujemy, ale być może dla kogoś to będzie jakąś inspiracją. Jestem teraz pozapisywana na wiele grup na Facebooku właśnie związanych z budową i wiem, że ludzie szukają, nie każdy decyduje się na usługę projektantów. No nie jest to tania zabawa, ale bardzo pomocna. Ja już nawet tutaj przy mieszkaniu na górze, w którym teraz mieszkamy, prosiłam o pomoc Weronikę. Bardzo mi to pomogło i ułatwiło, chociaż później, kiedy poszłam do sklepu, to dokonałam pewnych zmian, nie szukałam identycznych rzeczy, ale już wiedziałam mniej więcej, w jakim stylu to będzie, gdzie co będzie ustawione. Naprawdę polecam pod tym względem. Super.
Od tego projektu wszystko się zaczęło. Tutaj widać marmur na podłodze, no ale to nie jest marmur, to są takie płytki. Ja tak mówię <laughs> po prostu, łatwiej mi jakoś. Od tego projektu się zaczęło, ale właśnie wydaje nam się, że jest tutaj za dużo tego marmuru. Będę się trzymała tej nazwy. I później były kolejne i kolejne, kolejne modyfikacje. A coś Wam zaraz pokażę. A i gdzieś to mi przeskoczyło. Kolejny projekt, troszeczkę już inne lustra, drewno, mozaika i tutaj najbardziej z tego podoba nam się mozaika, ale drewna już mam dość, ponieważ mamy je teraz w naszej łazience, więc nie chciałabym powielać tego motywu, chociaż bardzo lubię drewno. I tutaj projekt niby taki sam jak ten pierwszy, ale zobaczcie, podłoga już jest inna. Zamiast marmuru jest mozaika. Bardzo podoba mi się ta jodełka na ścianie. Telefon przekłamuje kolory. Jest troszkę, no sporo ciemniejsza jodełka. Ten motyw chciałabym powtórzyć z jodełką też w kuchni. Dla mnie bomba, naprawdę. Bardzo mi się podoba to wnętrze. Tutaj mamy rzut na drugą stronę. Nie wiemy w sumie, jak to będzie jeszcze z grzejnikiem, gdzie go w ogóle dawać, taką drabinkę do suszenia ręczników, czy może po prostu zrobić podgrzewaną ścianę i tylko uchwyty na ręcznik. Doradźcie, naprawdę nie wiem, co tutaj zrobić. Ładniej wygląda bez tej drabinki, no ale jednak ręczniki suszyć gdzieś trzeba. To nie jest szafa, moi drodzy, wiecie co to jest? Wymyśliłam sobie takie przejście do pralni, żeby nie było takich zwykłych drzwi, więc mamy niby szafę, ale po otwarciu tej szafy jesteśmy już w pralni. I to jest chyba najpiękniejszy etap naszej budowy, gdzie patrzy się na takie cuda. Najpiękniejszy chyba teraz, kiedy się projektuje, będzie później troszkę gorzej, kiedy pozna się cenę tych rzeczy w sklepie. No przeraża mnie czasami ta budowa, kiedy się pytacie, kiedy się wprowadzimy. Naprawdę nie wiemy. Nie wiemy, bo jednak budowa jest bardzo kosztowna. To, co jest w kosztorysach, to jedno, a rzeczywistość to drugie. I tak to wygląda.
Pięknie.
My tutaj z Jankiem szykujemy lodówkę, jedziemy zaraz na zakupy.
Łap naleśniki, łap naleśniki.
Jakie naleśniki mam łapać?
Naleśniki?
Tamte, tamte, tamte.
Synu, wiesz, że nie mogę.
Usmażone już. Tato na diecie jest, wiesz?
Mama też.
Ja też. Nie daję rady, ale... Znaczy to już drugi dzień, ledwo, ledwo.
Keto. Keto wyzwania nas czekają.
Grzesiek, jak zobaczysz lodówkę, to się zdziwisz. Dawno tak czysto w lodówce nie było. Jasiu mi tu pomaga.
Jasiu. <laughs> Jasiu, szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej pracuj, szybko.
Jasiu mi tylko mówi, mamo, odciski od spodu.
Myjesz stół? O, ty to jesteś taki kochany mój pomocnik. Słucham. Ciężki ten aparat.
To ja tak.
Ja siły nie mam. Moja waga taka idealna, w której się idealnie bym czuła, to 47 kg. Tyle ważyłam, idąc do ślubu. Oj, to było kilka lat temu. 5. Dwójka dzieci. I ile się nazbierało? Trochę się nazbierało. Ale ci. Ale no mniej niż 10, więc tak chyba tragedii nie ma. Ale generalnie źle się czuję z tą wagą. Kupiłam sobie już sporo ubrań pod tytułem schudnę i nie da się dalej w to wbić, albo jak się wbije, to wszystko się odznacza. Aj, jak się napatrzę na te zdjęcia dziewczyn na Instagramie, to też bym tak chciała. U mnie myślę, że nawet bez tej diety dałabym radę, tylko gdybym się zaczęła więcej ruszać, ćwiczyć, a tego na pewno mi brakuje. Tobie, Grzesiek, też. Ruchu przede wszystkim.
Tak.
Mnie kusi, żeby sobie kupić jakiegoś nawet używanego orbitreka i postawić w salonie, ale problem jest taki, że boję się o bezpieczeństwo dzieci. Tam na pewno będą cały czas się do niego dobierały, a już teraz słabo to wszystko ogarniam, bo wchodzą wszędzie. Janek to jeszcze pikuś, ale Livia już nawet potrafi na kanapę wejść, jak się zaprze, a co dopiero z takim sprzętem. Co, Grzeniek?
Oni jeszcze nie wiedzą. My już po.
Oj.
I co? Przesadziliśmy.
Przesadziliśmy, mamy cały bagażnik żarcia i najgorsze jest to, że ja bym wolała smakowo swoją starą dietę. Jakbym sobie pomyślała, że polędwiczki z makaronem wjadą.
Miesiąc. Miesiąc będziemy. Czteroosobowa rodzina miesiąc będzie jadła. A dużo rzeczy na zapas jest.
No dużo takich. Nawet chemię trochę braliśmy też na zapas. Potrzeba.
Tak to jest, jak się na głodnego jedzie do sklepu. Nie polecamy.
Zawsze tak jest. Janek. Wow! To ty tak posprzątałeś? Co się chowasz? Wstydzisz się? No pięknie. Moja chrześnica Natalia niestety już wyjechała, ale powiem Wam, że zaszczepiła w Janku coś niesamowitego. On teraz często chce robić mi niespodzianki, sprząta w swoim pokoju, po czym woła mnie, mówi: mamo, niespodzianka, więc Natalia, Natalia szacun. Ktoś mi się tu schował i grzebie w naczyniach. Nie wolno, Liwka. Lili? Mama nie pozwala. Chodź, chodź, zamykamy szafkę. No, no, no. Jak mama robi no, no? No, no, no. Tak, bach będzie. Nie wolno. No, no, no. Dobra, Janek, włącz go.
I w nogi. Oj, oj, powoli, powoli! Gdzie ty tak uciekasz? A my tutaj zajadamy z Liwką ogórkową. Liwia, dobrą mama zupkę ugotowała? Dobra zupka? Wcinasz, to chyba dobra, ale już tak nie kręcisz głową, że nie. Nie? Niedobra.
Patrz, mój nożyk.
Twój nożyk, tak. Ja tutaj Janka muszę pochwalić, ponieważ on zawsze, znaczy zawsze, Janek od kilku tygodni rozkłada sztućce ze zmywarki. Jest moim wielkim pomocnikiem, prawda?
Tak.
A pędzelek daj tam gdzieś pod koniec tej szuflady. Więc szuflada wygląda jak wygląda, ale wszystko jest podzielone. Łyżki są osobno, widelce. Cud miód, pięknie to zrobiłeś.
Mamo, ty nie grzeszysz.
Grzeszy.
Tylko tato to grzeszy.
Mama grzeszy takimi słowami, które wypowiada w moją stronę.
O, Jasiu to jest zawsze za mamą całym sercem. O, mój kochany, będziemy robić deser. Pierwszy deser, który ponoć można jeść na naszej diecie. Będzie to masło orzechowe, maliny. Grzesiek, można malinę, tak?
Można maliny, można jeżyny.
Mam tutaj takie maliny, które blendowałam latem. One są bez cukru, były mrożone już w postaci takiego musu, więc tylko to odmroziłam. Są strasznie kwaśne, dosłodzę je ksylitolem. Śmietana, mascarpone i działamy.
I cukier też posłodzę.
Cukru nie można, niestety.
Tak jak prosiłeś, Janek, nagrywam cię. Chcesz coś powiedzieć?
Tak.
Co?
Ja tu maliny sobie jem, próbuję te maliny.
O, fajnego vloga nagrywasz. Ja tu próbuję sobie maliny. Chcesz coś jeszcze ciekawego powiedzieć o swoim życiu? To mów.
Lubię misia żelki, bo ma takie żelki swoje ulubione malinowe.
No, a Misiu to tak, żeby wam szybko wytłumaczyć, to jest przyjaciel Jasia. Misiu ma czasami lat 34 i czasami nawet mówi, że pije alkohol.
Misiu ma zawsze wszystko lepsze co my, zawsze jest starszy i wszystko może, ale jeszcze go nie poznaliśmy, a ponoć jest codziennie w naszym domu.
Tak. Tak.
Jasiu, znajdziesz kopystkę gdzieś tam w szufladzie, gdzie mamy garnki?
Tak, już co robi? Sklejczenie.
Albo tam gdzieś w sztućce, nie wiem sama. Szukaj kopystkę.
A wiesz, że lubię bitą śmietanę spróbować z tym?
Chcesz serek spróbować?
Nie.
Dobra. Bitą śmietanę chcesz spróbować?
Tak, tak, tak.
Trochę za dużo tego tłuszczu jest. Trochę za rzadkie wyszło, ale dobrze, słodkie. Ja już jestem pocieszona, że nie humor mi wróci, gwarantuję.
O. Ale nie możesz jeszcze ten dorzucić trochę?
Powinnam śmietanę dłużej, teraz to się trochę boję.
Dawaj, spróbujemy.
Jasiu.
Zen, zen.
Oj, nieciekawie to wygląda.
To cukier.
To taki słodzik. Ja się obawiam, że ja na tej diecie nie schudnę, Grzesiek.
Można jeść takie rzeczy.
Że ty mnie po prostu oszukujesz.
Chcesz deserek? Liwcia?
Mam.
No, naucz misia robić takie desery, to będzie misiu nam robił.
Próbujemy.
Te warstwy trzeba wszystkie wymieszać.
Mówisz?
Nie wiem. Co? Jaka jest twoja opinia?
Codziennie, naprawdę. Liwia, pyszne.
Liwia, to samo myślisz?
Jasiu, proszę, kuchenkę.
Pycha?
Patrz, jak drapiesz.
Liwcia, pyszne? A chcesz spróbować? Malinek? Am, am? Chcesz?